Siemanko, z tej strony ja, Jacek Kobyła i dzisiaj właśnie nagrywamy kolejny odcinek. Wyłącz YouTube'a.
No już. Pytanie na inteligencję.
To ma być wyłączać YouTube'a?
Tak. No nie wiem.
Aż pies się na siebie wkurzył.
Zaczynamy. Już. Na stole siedzi 10 much. Tu sobie 7. Ile much zostało? 0, no bo reszta chyba się przestraszyła. No. 7 zabitych. Reszta odfrunęła. Jak zerwać gałązkę, żeby nie spojrzeć na nie ptaka? Trzeba poczekać, aż ptak odleci. No trzeba poczekać, aż ptak odleci. No tak.
A teraz, że on...
Jak włożyć słonia do lodówki? Otworzyć lodówkę, włożyć słonia, zamknąć lodówkę. No. Zamknąć lodówkę. No bo jak? A jak włożyć żyrafę do lodówki? No, otworzyć, włożyć, wyjąć słonia, włożyć do lodówkę i zamknąć.
Pies się na siebie wkurzył. Pies! Pies idzie! Patrz, pies! Pip, pip.
13, kiedy jesteś w domu bez głowy.
Podaj łapę, pies!
Kiedy wyglądasz za okno?
Pies, podaj łapę!
Kurde, w pokoju stoi lampa naftowa i świeca.
O, podał łapkę!
Co najpierw zapalisz?
Patrzcie!
No chyba lampę naftową. Zapałki! <laughs>
Ej, taka wiadomość. Nie mów im. Jeśli kogut stoi na stromym dachu, po której stronie poleci jajo?
Po stromej.
Koguty nie znoszą jaj!
No kurde, jakbym tego nie pomyślał.
Nie pomyślał o tym. Dobra, liczymy, kto więcej wygra na battle, czy jak to jest battle?
A ile szans?
No i
Ile będzie rund? 3. Ja proponuję 3.
nieważne. Patrzcie, co tak ten Janek, chyba już mówiliśmy wam o Janku. Jakiego skina mi dał! I nie mogę znaleźć teraz ninży.
Jaki jest śliczny. Ja ci pokażę, gdzie on jest. On jest niżej, niżej, niżej. Niżej, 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 niżej. Niżej, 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 niżej. Nie, był! W tamtym było. Tu musisz poszukać.
O, będę generałem, jeśli nie ma ninja.
Nie ma tutaj. Niżej. Niżej.
Nie, będę generałem, spodobał mi się generał.
To ja sobie zrobię ninja. Change skin. Już go miałem.
Dobra jest.
Dobra, to walczymy.
No dobra.
Oj, uważaj.
I tak nie wygrasz z generałem.
Jakby co, będą 3 różne mapy w naszym odcinku.
Czemu jestem zielona, a ty biały?
Neterowa, piracka i ta, którą teraz widzicie. Nie wiem, pewnie jesteś już zapisany jako lepszy.
Uuu, yeah!
Uuu.
Dynamit. Bardzo lubię.
Niewidzialność, a nie szybkość.
Człowiek biegunka.
O kurde! <laughs> O Boże, będzie punkt.
W ogóle liczymy, kto więcej wygra. Ten, kto, jeśli ja wygram, dajecie lajka.
Jeśli on...
A jeśli on wygra, to dajecie dislike'a.
W tym, jeśli... Tak. Jest moment, jest możliwość. Trzy możliwości są jakby co. Bo trzy...
Narka!
O kurde! O! Dzięki! Minecraft! Nie mogłeś mi dać lepszych itemków.
Minecraft.
Kurde.
Yeah! Pierwszy punkt dla mnie!
No tak! Teraz będzie mapa piratów.
Daj jakiś marker czy coś w tym stylu.
Tutaj jakiś leżał.
Żebyśmy liczyli. Żebyśmy liczyli punkty.
Będziemy pamiętać, że masz jeden.
To dobra, to ty licz swoje, a ja będę liczył swoje.
To ty masz jeden. Ja będę pamiętał, że... Pamiętaj, 1-0 dla ciebie.
Dobra, ja idę do... A nie idziemy do tego lepszego?
Ja na razie chcę tutaj. Weź tam wciśnij, bo ja nie wcisnąłem.
To jest strasznie trudne.
Tak dla mnie łatwe. To skacz. Ja ci włączę.
Okej, chyba włączyłem. No włączaj w takim razie. Okej. No, nie lubię cię.
<laughs>
Odsubuję cię.
Tak samo jak kiedyś tak na takiej mapce, co były mechanizmy z redstone'a budowałem z koleżanką, to on tam szedł na takim moście, co niby miał tam być mechanizm i ja wtedy ten most zsunąłem.
Nie opowiadaj historii na odcinku.
<laughs> Wtedy ten most.
Jestem super! A on nie!
A ja zmieniam, bo tu...
O, baby! A ja zawsze na neterze wygrywam, a ty zawsze na piratach.
Teraz jest mapa piratów.
Ale może być...
Nie, na piratach ty znasz jakąś tam super skrzynkę, której ja nie znam. Nie, mimo że to mój serwer.
Yeah!
Sharpness. A ja mam fajne rzeczki. Z tymi rzeczkami przegrasz.
3. Na pewno!
Tak! A nie, no nawet nie zdążyłem się przygotować. No, a miałem już takie rzeczy.
Nie,
Knockback 2 i Sharpness 2 było na tym patyku, jakbyście nie wiedzieli.
Wygrałem! Ej, ale patrzcie, jego tak dwa razy walnąłem.
2-0 masz już.
Ty licz lepiej swoje, a nie moje.
Dobra, to ja idę do tego lepszego easter egga.
A ja se zmienię może zaraz pelerynkę.
W ogóle my odkryliśmy tyle easter eggów.
Ale najpierw będę ninją. Polar Bear.
Jaki polar bear? To był zwyczajny polar. No niedźwiedź.
No, a Polar Bear to jest przecież zwyczajny niedźwiedź polarny.
Nie, polar bear to jest niedźwiedź polarny.
No tak, tam były dwa. No i ja tutaj była ninja. W Skin Pack 2. O, a ja jestem...
Pamiętasz?
Ja lubię Super Meat Boy. To jest takiej gry, jakbyście nie wiedzieli.
Wow! Super Meat Boy!
Meat Boy!
Super Meat Boy!
A w ogóle w pierwszej sekwencji ile bandaży miałeś?
O co chodzi?
No bo w pierwszej sekwencji... No ile bandaży miałeś w pierwszej sekwencji?
Nie wiem, nie wiem, o co ci chodzi, ale wiecie co, ja tu w ogóle zawsze wygrywam.
Super Meat Boy. Tak? A ja w tym znam dużo ukrytych skrzynek.
No tylko Ja chyba tylko raz tutaj z tobą przegrałam.
O kurde, nie tu idę, <laughs> kurde.
Super Meat Boy!
Ale widzowie nie wiedzą, jakie tutaj znam dużo ukrytych rzeczy.
Ale widzowie też wiedzą, że ja cię pokonam. Filip! Filip i Rafał, jeju, kibicujcie mi! Tam to też moi koledzy. Jakbyś chciał się spytać! Rzesz, ty jesteś pan ciekawy. Nie lubię ciekawskich.
Może nie.
Chociaż to wyjątek. Ten oto Wojtek Sek, który nie zawsze przy...
Chodź do mnie, no chodź do mnie.
Dobra.
Nie! No ja prawie niewidzialność
Super Meat Boy!
wybicie killnął. No to wygrałeś, no trudno. 3-0.
A lepiej licz swoje punkty!
No to robimy jeszcze raz, chcesz? Czy nie?
Nie no, aż... Nie wiem, ile to trwa. 8 minut.
No to ja bym na twoim miejscu już dawno skończył, bo ja mnie denerwuje, że youtuberzy właśnie takie długie te filmy wrzucają.
Albo nie, jeśli będą takie sekundy, o właśnie, no to będziemy robić pauzę, żeby widzowie nie czekali, to pauza.
Kurde, no to my już mamy mapę i gramy jeszcze raz na...
Jesteśmy! Nie, nie, ja to uwielbiam, zawsze z tobą na tej wygrywam.
A ja tutaj mam dobrą, dobrze...
Jest 3-0!
Ta? A ja na tym znam dobrze ukrytą skrzynię.
Którą ja też znam i tak.
No, ale w niej są takie super rzeczy zawsze.
Ona jest tam na górze.
Tak. I zawsze ja ją otwieram.
Chociaż ja cię wtedy... Pamiętam, jak ty tam poszedłeś na górę i ja cię pokonałem, pamiętasz?
Łukiem, tak.
No to... Nie, ja cię zrzuciłem łukiem i cię biłem.
I to tam trzeba iść.
To były czasy.
Tu nic nie ma?
Super Meat Boy!
Nic ciekawego.
Będę mówił, Boy, to ty też będziesz mówił. Super Meat Boy!
Meat Boy! Nie! <laughs> Jedno serduszko. Jak mnie trafi.
To po nich. Czemu ja mam takiego speeda? What?
Bo wypiłeś?
Nie, nie wypiłem żadnego speeda.
To włączyłeś sobie bieg?
Pepa, ja wiesz, że ja i tak znam, wiem, gdzie ty poszedłeś.
Czy to nic?
Ja to znam na pamięć. Gdzie ty zawsze idziesz. Albo ci...
No znów!
Super Meat Boy!
Meat Boy!
W końcu ci się skończy jedzenie, a ty nic nie masz.
A, ale mam sposób, gdzie jak zdobyć w takim momencie jedzenie,
No ale tu duchota u was, to otworzyć.
my to nagrywamy.
Super Meat Boy!
Tu, no. Tam nic ciekawego, nie, nie!
Yeah! Yeah!
No jak? Ja chcę na tej mapie!
Ludziska! Nawet nic nie robiłem! 4-0!
Ja chcę na tej mapie rewanż!
4-0!
Rewanżu na tej mapie żądam! Żądam na tej mapie.
Dobra, pauza. W ogóle mamy psa, Woofy.
No tak, mów niego. I my tutaj teraz znów idę na górę. Ja żądałem rewanżu na tej mapie i zdobyłem.
Chociaż pewnie znowu przegra. Już jest poza tym 4-0 chyba. Jest 4-0, czy źle policzyłem?
Tak, jest 4-0.
Okej, to już wygra. 4-0, nikt tak lamersko nie przegrywa. Nawet mój kolega tak nie przegrywał, taki inny. Lamersko. Chociaż i tak z nim wygrałem. Lamer z niego był. Sorry, jeśli to oglądasz. Ale naprawdę byłeś lamerem. No bo tak lamić, no sorry, ale to było naprawdę lamiłeś, o.
Czekam na ciebie. Miło poczekam. Będzie fajnie.
Tak miło poczekasz.
Tak.
Okej, miło poczekaj.
Lamer!
Showdown! Lamer.
Ale większy lamer od mojego kolegi. On przynajmniej ze mną raz wygrał. A ty jesteś lamerem. Większym niż mój kolega.
Idzie, zbliżę się.
Lamer z niego. Ale lamer z niego, lamer, lamer.
Nie! <laughs> Mogłem przed tym skokiem wypić regenerację.
Jest! Znowu zaś
To by mi się regenerowało żyćko cały czas. A w sumie nie wiem, czy by zdążyła. On ma kolorowy ten.
Dobra, kończymy ten odcinek?
Nie. Zrób pauzę.
Muszę kupę.
<laughs> Zrób może kupę powiedział. <laughs> To pamiętacie, Jacek musi kupę. Zapamiętajcie ten tytuł. No i już mamy tytuł na odcinek. Jacek chce kupę.
Skoro to mój kanał, to muszę kupę to nazwę.
No, może kupę. Może kupę. Może kupę to nazwie. Bo Jacek Kobyła chce kupę.
Nie żartowałem.
No idź otwórz ten neter.
Albo nie, nazwę Ej, nazwę tak ten odcinek tyle, ile przegrałeś.
Otwórz neter. Otwórz neter.
A, to się nagrywało, sorry.
Otwórz neter.
5, 4, 3.
Otwórz ten neter.
Jest!
Nie udało ci się.
Wiem, ale nie chciałem specjalnie.
Dobra, ja chciałem rewanżu.
Trzeci. 5-0 ja już wygrywam. 5-0!
Na tej mapie będzie rewanż tyle razy. Póki ja na tej mapie nie wygram i ty nie będziesz...
Albo póki mi się nie znudzi.
Dobra.
Z tobą wygrywać, bo to nudne się robi.
Nie.
<laughs> Wojtek z oklami!
Kończymy. <laughs> On ma frajera na.
Ej, ogień zrobi wszystko. O! Lamer!
Hu.
6-0 zaraz będzie, to będzie żałosne. Wiesz, że ja cię wciąż... Ej, pościg po prostu.
No. Wiesz, jak jestem daleko od ciebie.
Chociaż cię widzę. Albo zaczekam, aż zgłodniejesz. Super Meat Boy!
Wygrać. Bo ja nie dobiegnę do skrzynki z jedzeniem.
Ale wiesz, że nawet, że ty...
Nie ma regeneracji.
I
Ale na tej mapie będzie rewanż. Tyle razy!
6-0!
Póki ja tu nie wygram.
6-0! Super Super Meat Boy!
No tamtej mapie.
Siemanko, z tej strony ja, w sumie się już witaliśmy.
No tak.
No i ty właśnie, kolejna mapa, na którą on przegra znowu.
Tak, bo już mi się chciało rewanżu na tamtej, bo wiem, że i tak nie ma szans.
Nie, bo nie włączyłeś, ha.
A, no.
Wiedźma mnie nazwą.
No, bo znów masz tyle potek. W ogóle nie wiem.
Bardzo lubię, kiedy mam tyle potek.
W ogóle nie wiem, dlaczego my nie czytamy widzą, jak nas nazwał mój serwer.
Bo lubię. Bo wiesz, że ja nie lubię kolejek do łazienki.
Tak? No wiem.
Bo bardzo mi się chce kupę.
No nie!
<laughs>
No nie, no nie. A teraz zobaczymy, jak nas nazwią.
7-0!
7-0! Teraz przeczytajmy nasze wyniki, dobra?
Nie.
Tutaj?
Dobra, śmieszny momencik!
Ale co w tym śmiesznego?
Że patrz.
Co?
No bij mnie, bij mnie, bij mnie.
Pocałujemy się? Dobra, biję cię, biję cię. Ha, ha.
Co mnie bijesz?
A, o kurde, o kurde.
Co ty robisz?
A, a, a.
Dobra. Ej, poczekaj. Guzik.
Guzik! Nether! Kolejny nether! Ten, co był kratą zasłonięty. Gdzie jest ten, co kratą był zasłonięty?
Coś wypada tutaj. Głowa szkieleta!
Jest.
Mamy wszystkie głowy!
Możemy wyjść na kolejny level! Yeah! Level up!
Level up!
Ale Nino, chcesz chociaż robić ten kolejny level, czy już ci się nie chce?
No chcę.
Chcesz? Nie no, najgłupsza mapa.
Ja ją uwielbiam, ciągle na niej wygrywam. I to tylko dlatego, bo ty jedziesz tam na dół. O yeah! Najlepsza potka, jaka tu może być.
Jaka?
Jest! Wygrałem. Nie ma szans, że wygrałeś.
A jaka ta potka jest, powiedz mi? Na Miacusi, jaka ta potka?
Żadna, wiesz?
Wow. Lepszej nie ma. Ja myślałam, że ja będę miał znów niewidzialność tu. Tu nie.
Nie wiem, co ja z tobą zrobię.
Ja też nie.
Ale mogę cię zepchnąć do lawy. Nie!
Yeah!
Dobra, 7-1. Ale i tak to przegrałeś, wiesz?
7-1. Robimy pauzę. To ty będziesz.
Dobra, na razie i cześć!